Siemanko, witam na kanale Zagrajmy z Masą. Ja jestem Masa i przedstawiam pierwszy na moim kanale pack opening. Zrobię sobie taki, ta, takie otwieranie paczek, ponieważ sprzedało mi się trochę zawodników z listy transferowej. Mam na tyle grosza, także serdecznie zapraszam. Tym razem będą to cztery paczki po trzydzieści pięć tysięcy. Komentarz nagrywam trochę później, względem tego, że dużo, dużo miałem cięcia przy paczkach. Chciałem to zrobić jak najkrótsze, żebyście nie tracili dużo czasu. I oto pierwsza paczka. W niej mamy nic. Sirigu, który pójdzie, myślę, za jakieś dwa trzy tysiące. Jego dajemy do klubu. Miroslav Klose, który jest warty około tysiąca końców, czyli jest to naprawdę dobry zawodnik, naprawdę wartościowy. Opłacało się kupić paczkę specjalnie dla niego. Na, na kolejnej stronie były kontrakty złote oraz dwa, dwie karty kondycji z złotej rzadkiej, także je wziąłem do klubu. I mamy drugą paczkę. W drugiej paczce trafiamy oczywiście gówno. Raul Albiol, E A na siłę chce nam wcisnąć tego zawodnika. My go nie chcemy, czyli go quickselujemy. Zawodnik srebrny też nic nie wart. Na następnych stronach kontrakty, które sobie weźmiemy do klubu, a resztę squickselujemy. No przykro mi. Aha, tam jeszcze gdzieś na końcu będzie Mamadou Sakho, który też jest dość tanim piłkarzem chyba. A nie, nie w tej paczce. No i widzicie, zaspoilerowałem. Dobrze, zaraz otwieramy następną paczkę. Tak w międzyczasie powiem, że czekam teraz na wieczorne paczki za pięćdziesiąt tysięcy, bo na pewno one będą i ich otworzymy sobie trochę więcej, może pięć, może sześć. Zobaczymy. I teraz paczka numer trzy. I paczka numer trzy była troszeczkę lepsza. Mamy tutaj Theo Walcott. Jest, jest Wojciech Szczęsny, jest Aubameyang. No i to wszystko z takich lepszych kart. Mamy dwa tysiące coinsów, które oczywiście bierzemy do klubu. Ponieważ jeśli nam dają darmowe coinsy, to musimy je wziąć, nie warto ich quicksellować. No i reszta parę kontraktów, leczenie, które mi nie jest potrzebne, tak jak wcześniej mówiłem, Mamadou Sakho. Karty formacji menadżera, które też mm, są bardzo mało warte. Praktycznie nic nie warte, no i tak. I yy, otwieramy ostatnią paczkę numer cztery. Zaraz zoba- zobaczycie, co w niej było. By, a, było w niej, było w niej, no, było w niej. Gówno. Okej. <clears throat> Okay. Mamy darmową złotą paczkę, którą otworzyłem już poza, poza kamerą. Nie było w niej nic, także nic nie straciliście. Otworzyłem jeszcze cztery paczki za siedem i pół tysiąca, też nic w nich nie było. Także to jest norma oczywiście. I tak, czekamy na te paczki wieczorne za siedem i pół tysiąca. Otworzymy sobie ich parę za siedem i pół, za pięćdziesiąt tysięcy, rany boskie. Dobra, czekamy na paczki za pięćdziesiąt tysięcy.
I w, następ- i w odcinku, który, w którym będę otwierał paczki za pięćdziesiąt tysięcy, ogłoszę konkurs. Także trzymajcie się, na razie, cześć, subujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nara.